Witam, jestem Jon dziewięćdziesiąt dziewięć, a dziś pokażę wam, jak za darmo dzwonić na telefon komórkowy. Tak, umożliwia to serwis o nazwie zajfon kropka p l. Można nią wysyłać es em esy, lecz promek es em esowych jest dużo. Najlepszą y, zaletą tego jest, y, że można dzwonić za darmo. Na początku naciskamy kliknij dzwoń. I tutaj musimy dzwon-, z-, pozwolić na wykorzystanie mikrofonu. No i tak. No i wpisujemy tutaj nasz num-, kogoś numer telefonu, do kogo chcemy zadzwonić. Y, o nie, internet mi się odłączył. Jaka szkoda. Hmm. Okej, to ja już piszę. O, jest internet. Dwa, trzy, dwa, trzy. Okej, no i wtedy możemy... I później naciskamy, aby zadzwonić. No i musimy oglądać reklamy. No i y, za każdą obejrzaną reklamę dostaje się jakieś sekundy y, na rozmowę. No i kiedy już się ma tyle czasu, ile się chce, to trzeba kliknąć znowu słuchawkę. Ok, no tutaj się ładuje reklama. No ładuj się. W tym czasie można zobaczyć, tutaj są kraje, gdzie to jest dostępne, można sobie zatrzymać. Tutaj Polski nie widzę w ogóle. Jaki błąd? Nie napisali Polski. Okej. Zobaczymy, czy to się załaduje. No czemu to tak długo ładuje? Coś mam z internetem chyba. Ładuj się. O. No. To może ja zrobię cięcie. Pokażę, jak to wygląda. Okej, chyba się załadowała. Um.
Tutaj się za chwilę pojawi jakiś baner i trzeba w niego kliknąć. Chodzi o to, żeby nie było tak, że na przykład sobie pójdziesz. O, nie trzeba kliknąć. I tutaj się ładuje kolejna reklama. Chodzi o, tylko o to z tym banerem, żeby nie było tak, że po prostu włączasz reklamę i sobie idziesz. Ej, ale na początku poradnika to dziesięć sekund chyba nam wystarczy. No to spróbuję zadzwonić. Okej. Ej. O, jest. Halo? Halo? Nie działa chyba. Mm. O, słuchać. Halo? No. No i właśnie to jest taka fajna strona. Właśnie dzwoniłem, to się działało wszystko. Chyba. No ale okej. Zobaczcie. O. Zobaczcie sobie sami tą stronę. Jest ciekawa. Umożliwia darmowe dzwonienie. No i komentujcie mnie i subskrybujcie i dawajcie łapki, bo to motywuje. Na razie nie mam mało ła-, dużo łapek. W ogóle to ostatnio zacząłem dziwną rzecz. Gdzie to mam chyba tu? Patrzcie. Z Ukrainy ktoś mi dał łapkę, z Stanów Zjednoczonych, z Indii, z Korei Południowej, z Francji, z Rosji, Indonezji. Ciekawe, czy to jest prawda. Okej. To proszę was o te łapki. Może niektórzy nie lubią żebrania o łapki, ale... No ale to motywuje bardzo. Nie wiem, jak często będę sobie odcinki, chyba raz na tydzień. To nagrywam to odcinek prawdopodobnie w tamtym tygodniu. Jak będziecie to oglądać, ale nie wiem. Okej, ja się z wami żegnam.